O, chyba już jest.
Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Witamy, witamy. Z czym pan w tym roku do nas?
Mam przygotowane dwie piosenki, są to melodie z lat 40. XX wieku.
Och.
Są to z tak zwanych zakazanych piosenek.
Mhm. Rozumiem. A jaki to będzie, jaki tytuł jest pierwszego utworu? Bo może
Pierwszy będzie Angela.
Angela. Ale to będą oryginalne utwory, czy to będą na oryginalnej melodii?
To znaczy się melodia jest ludowa, tak znalazłem w internecie.
Aha. A tekst?
Tekst jest mój.
Aha, czyli tekst jest autorski do melodii ludowej.
Tak, tak jest. Znaczy zarówno jedna, jak i druga.
Aha, rozumiem. A co, że tak się zapytam, pan robi na co dzień poza tym, że dopisuje teksty do utworów ludowych?
W ogóle jestem osobą niepełnosprawną z dysfunkcją wzroku. Ponieważ nie wszystko mogę zobaczyć, to bardzo wyczuwam intonację no w ogóle naszej sytuacji, tego co się dzieje u nas w kraju i poza krajem. I także te teksty w taki sposób właśnie tworzę na podstawie obserwacji, ale bardziej po intonacji, obserwacji, ale intonacji tego, co inni robią.
Rozumiem. Czyli to są takie komentarze do rzeczywistości.
No powiedzmy.
No to zapraszamy bardzo.
Angelo, Angelo, cożem ci uczynił, że mnie tak bez mydła wciąż puszczasz w maliny. Z sąsiadem zadzierasz, a obcego wspierasz. Będziesz taka cwana, to zostaniesz sama. Portugalia, Grecja, a także Hiszpania było twym marzeniem. Eurogermania. Nie mogliście zniszczyć Europy fizycznie, niszczycie kontynent, więc ekonomicznie. Boicie się Czarta czerwonego diabła, co siedzi na Kremlu i ściska za gardła. Angelo, Angelo, nie pogrywaj z nami, bo my tobie więcej nabrać się nie damy. Otrzymałaś wielki kredyt zaufania, lecz go roztrwoniłaś, gdyż nas oszukałaś. Zdrowsza jest nienawiść niż przyjaźń fałszywa, co dzieli narody, pod prawdę podszywa. Optując za euro, knowaliście plany, by z Europejczyków zrobić swych poddanych. Choć macie o sobie wysokie mniemanie, my wam nie ufamy, przeklęci Germanie. Angelo, Angelo, cośmy uczynili, po co żeśmy mury w Europie burzyli?
No, uwaga, lecą mikrofony. Ratunku. To na pewno jest efekt zemsty Angeli. To Angela te mikrofony, tak, to niemieckie pewnie są. No, zagłuszają nas, tak, tak. Wiadomo, kto za tym stoi. Panie Robercie, no drugi poprosimy, tylko jaki będzie tytuł?
Opcja.
O. Zagadkowy. No dobrze, zatem zapraszamy.
Ten chyba jest odłączony. Ten mikrofon gitarowy.
W trakcie naprawiania tego mikrofonu mam pytanie, bo w pierwszej piosence była sytuacja jakby międzynarodowa bardziej poruszona. Czy teraz bardziej krajowa?
A proszę posłuchać.
No, dlatego nie mogę się doczekać i czekam. Prosimy.
Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak, oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak, oj dana, oj dana ZSL. Panoszą się wszędzie, okłamują mnie, a tylko dlatego, że Pan Jezus drzemie, Pan Bóg się obudził wielkim głosem wrzasnąłby szczerbatą opcję, jasny piorun trzasnął. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak ZSL. Za donosicielstwo i sianie zamętu naród was wykluczy w końcu z parlamentu. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak ZSL. Kimże w naszym kraju są targowiczanie, ich nadrzędnym celem narodu skłócanie. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak ZSL. Obciach ich popierać i z nimi zadawać i sympatyzować i do nich przyznawać. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak ZSL. Chcieli nas zagłodzić lub z kraju wygonić, żebyśmy nie mogli im w niczym przeszkodzić. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak ZSL. Od prawa do lewa, od lewa do prawa staliście w rozkroku niezdecydowania. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak ZSL. Sztuką jest ze sceny zejść niepokonanym, łatwizną od lat być opcją zakłamanych. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak ZSL. Zacofana RP to są chuligani, komitet obrony dyktatury, chamy. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak. Oj dana, oj dana opcja, zakłamana koalicja cwaniak. Oj Dana oj dana ZSL. Choć nas zastraszają śpiewać, się nie boję, bo mnie nie zrozumią te przeklęte gnoje oj. Dana oj dana opcja, zakłamana koalicja, cwaniak ZSL.
Pan Robert Zakrzewski. Panie Robercie, ja nie wymienię nawet, boję się wymienić nazwę tej partii. Co oni sobie tak nagrabili?
Dlaczego sobie? Ja uważam, że śmiech to zdrowie. A jeżeli ktoś nie ma do siebie dystansu, to już trudno. My jesteśmy ich odbiciem albo oni są naszym odbiciem, także no, my chodzimy do, przynajmniej ci, którzy chodzą do wyborów, no to takich, jakich wybieramy, takich mamy.
A panu życzymy tak wnikliwej obserwacji jak do tej pory. Gdybyśmy się spotkali, to rozumiem, że bieżące wydarzenia także mogą się pojawić w opowieściach.
Jasne, zawsze tak będzie. Mam nadzieję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
A na scenę prosimy Karinę.